Halo!
No słucham.
No dzwonię po garaż ogrodowy.
No słucham.
No dzwonię po garaż ogrodowy, kurwa! Rozumiesz?
Co podaje?
No dzwonię po garaż ogrodowy, człowieku, Zbyszek, ty żyjesz?
No i jeszcze raz wygodniej, bo nie rozumiem.
Dzwonię po garaż. Dzwonię po garaż ogrodowy.
No to co?
No to gówno!
Kto to w ogóle mówi?
Dzień dobry, dzwonię po garaż ogrodowy, tary? Jakich wymiarów jest garaż?
6 na 2,40.
Mhm. I cena jest 1000 zł?
Tak.
Dobra, a tam samochód mogę trzymać?
No przecież stoi w tym samochód, tak.
Mhm. I zmieści się Fiat Panda?
O kurde, jak ja to Citroenem tam wjeżdżam dużym, no to jak się nie zmieści Fiat?
Czym pan wjeżdża?
C5. Wie pan, co to jest C5?
Citroen.
No.
Taki długi.
No taki długi.
No taki długi jak mój chuj.
No może.
No właśnie. Dobra, to panie Zbychu, flachę wypijemy, jak się dogadamy? Z garażem jak kupię?
Pewnie.
No i dobra.
Skąd pan dzwoni?
Skąd z Budziszewice?
No ja, no Budziszewice, to ja mieszkam w Budziszewice.
No ja też.
A też?
No tak, to będzie dlatego dzwonię, bo jest blisko.
Aha.
I ten, Zbychu, ile ty masz lat?
Ile co?
Ile Zbyszek masz lat, bo wiesz, ja taki gówniarz trochę, 30 lat, to myślę, że wódki ze mną się nie napijesz, co?
Dlaczego nie?
No dobra, no to jak dogadamy biznes, to pogadamy dalej, słuchaj. Ja do ciebie bym podjechał jutro po 16 po garaż, co?
No dobra, no zadzwoń wcześniej, bo ja w pracy jestem. No to ale to postaram się przyjechać, jeżeli byś podjechał.
Dobra, to podjadę jak najbardziej. To Zbyszku drogi, ja do ciebie jutro dzwonię, dobra?
Dobra.